Dzień dobry, nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzenia dzisiaj z Państwem poranne webinarium. Oczywiście na początku prosiłbym o rzucenie okiem na disclaimer i za moment zaczynamy. Myślę, że możemy powoli zaczynać i jesteśmy po bardzo mocnym ożywieniu na, na amerykańskim rynku akcji. No, mieliśmy dosyć pozytywne informacje dla spółek technologicznych, takich jak Tesla czy Qualcomm. Apple jest z kolei przed premierą nowego iPhone'a dzisiaj wieczorem, więc no, dzisiaj zmienność może być dosyć spora i oczywiście jest też szansa na to, że ta zmienność będzie też duża jutro, bo oczywiście no, większość tej, tego całego wydarzenia może mieć wpływ taki długoterminowy na to, co będzie się działo z Applem. No i oczywiście jakby wokół tej spółki też dzieje się sporo w kontekście Chin, o czym też sporo mówił Przemek na poniedziałkowym webinarium. Natomiast ogólnie jakby cały czas jakby poruszamy się w tym, co mogą zrobić banki centralne. Oczywiście w przyszłym tygodniu będziemy mieli Fed, ale też będziemy mieli Bank Anglii i Bank Japonii i to właśnie w przypadku Banku Japonii dzieje się naprawdę dosyć sporo, ponieważ w weekend jakby pojawił się artykuł, który może sugerować te, to, że polityka monetarna dosyć istotnie zmieni się w Japonii, więc no to jest w tym momencie takim jednym z ważniejszych czynników. Oczywiście jutro będziemy mieli publikację inflacji w Stanach Zjednoczonych i ta inflacja może spowodować, że faktycznie jakby dolar ponownie będzie tą kluczową walutą, ale wczoraj na przykład to, co działo się przede wszystkim na dolarze, no było też reperkusją tego, co działo się na jenie, ponieważ jen oczywiście bardzo dużo waży w indeksie dolara. No i Bloomberg tutaj doszukał się takiej ciekawostki, że ten artykuł, który, który ukazał się w Japonii, był opublikowany w takiej gazecie codziennej, czyli takiej, do której dostęp ma wiele, wiele Japończyków i chodzi o to, żeby ostrzec ich przed tym, że zbliża się podwyżka stóp procentowych, a oczywiście trzeba pamiętać o tym, że ilość długu w Japonii jest ekstremalnie wysoka. Jesteśmy w zasadzie po trzech dekadach bardzo, bardzo, bardzo niskich stóp procentowych w Japonii, co w tym momencie może zmieniać trend. Natomiast oprócz tego ropa pozostaje bardzo wysoko, więc tu oczywiście trzeba pamiętać o tym, że wpływ na inflację w ujęciu miesięcznym będzie dosyć spory. No, oczekuje się jutro osiem dziesiątych miesiąc do miesiąca wzrostu, natomiast no też trzeba pamiętać o tym, że Fed nie ma na to wpływu, więc to, że będziemy mieli mocne odbicie miesiąc do miesiąca, niekoniecznie może oznaczać, że będzie to brane pod uwagę, jeżeli chodzi o decyzję Rezerwy Federalnej. Bardziej chodzi oczywiście o ten długoterminowy trend inflacyjny i kiedy inflacja spadnie nam do celu w Stanach Zjednoczonych, bo oczywiście jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, czy o strefę euro, czy o Polskę, no to to są zupełnie inne kwestie. No najbliżej wydaje się osiągnięcia celu inflacyjnego jest, są Stany Zjednoczone. No i pytanie, czy stopy procentowe są wystarczająco wysokie. Oprócz tego mieliśmy też dane właśnie z Wielkiej Brytanii o poranku. Te dane są proinflacyjne, więc to może zwiększać szanse na podwyżkę stóp procentowych w przyszłym tygodniu, więc oczywiście ten przyszły tydzień będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz, to no nie jest on rozbudowany podobnie jak wczoraj, natomiast no o dziewiątej mamy C P I z Hiszpanii i mamy indeks C E F z Niemiec o jedenastej. Natomiast po sesji na Wall Street będziemy mieli raport A P I dotyczący zapasów ropy. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro-dolar, U S D P L N, U S D J P Y, Nasdaq, S and P pięćset, DAX, WIG dwadzieścia, ropa i złoto. Natomiast chciałem Państwu jeszcze kilka rzeczy pokazać. Tu jest właśnie ilość, ilość kredytów w, właśnie w, w, na rynku nieruchomości w, w Japonii, więc widać, że to jest potężny, potężna ilość kredytów, patrząc na historię ostatnich, ostatnich no, czterdziestu, czterdziestu prawie lat w Japonii. Natomiast stopa oprocentowania tych kredytów jest naprawdę ekstremalnie niska i to może ulec zmianie. Oczywiście z jednej strony widać, że Bank Japonii no tak bardzo umiarkowanie zmienia tą politykę, ale z drugiej strony, jeżeli się okaże, że gdzieś tam te czynniki inflacyjne są zdecydowanie silniejsze niż oczekiwano, no to można oczekiwać, że będzie to jednak cykl podwyżek w Japonii, co mogłoby doprowadzić do tego, że ten rynek nieruchomości czy rynek, rynek finansowy, przede wszystkim banki, które, które no jakby udzielały tych wszystkich kredytów, będą, będą pod presją, więc oczywiście to też jest bardzo, bardzo ważny czynnik dla Nikkeia, który pozostaje na bardzo wysokich poziomach. Tutaj rentowności dziesięcioletnie w Japonii, jak widać, bardzo, bardzo wysoko, choć oczywiście no ten zakres, w którym w którym rentowności miały się poruszać, no nie został naruszony. Natomiast tutaj według Bloomberga, według ankiet, to jak mogą się zmienić te główne waluty do końca tego roku. No i jak widać, Oczekiwania, oczekiwania analityków, oczekiwania ekonomistów są najlepsze, jeżeli chodzi o jena i oczekują, że do końca tego roku jen umocni się o około pięć, pięć procent. Tutaj też jest wysoko szwedzka korona i norweska korona, natomiast też trzeba pamiętać o tym, że te wszystkie trzy waluty są po prostu ekstremalnie wyprzedane, więc stąd po prostu też te prognozy. No i tutaj ostatnia rzecz, którą chciałem Państwu pokazać, to jest Z-score, czyli odchylenia, ilość odchyleń standardowych w pozycjonowaniu spekulacyjnym. Może ten wykres nie wygląda zbyt informacyjnie, natomiast warto zwrócić uwagę na to, że tutaj w przypadku ropy naftowej dosyć mocno zmieniło się to pozycjonowanie, tak? No nie byliśmy ani ekstremalnie wyprzedani, ani wykupieni, niemniej no widać tą dosyć dużą zmianę tego, tego, tego pozycjonowania, czyli ogólnie z tego negatywnego pozycjonowania na ropie przeszliśmy z tygodnia na tydzień na dosyć, dosyć wyraźne, dosyć wyraźne nastawienie na wzrosty, więc to może być dosyć taki ważny czynnik. Co ciekawie, na złocie też mamy ograniczenie tego negatywnego pozycjonowania, więc też to może być rozpoczęcie tego pozycjonowania na przed rezerwę federalną. To samo na przykład widzimy w przypadku miedzi. To tylko taka jakby ciekawostka, którą chciałem Państwu pokazać, natomiast my już przechodzimy sobie do naszej platformy. Zaczniemy sobie od kalendarza, natomiast w tym kalendarzu zbyt wiele nie ma. Mamy finalną inflację z Hiszpanii, więc tu też nie powinno się jakoś zbyt wiele dziać. Natomiast no, widać, że generalnie ta inflacja zaczyna nam odbiegać od celu inflacyjnego, natomiast no, trzeba pamiętać, że cel inflacyjny jest oczywiście dla całej strefy euro. W Hiszpanii jest to jeden zwykle z niższych odczytów, ale to też wynika między innymi z szybkiej, z szyb-, szybkiego transferu cen energii w Hiszpanii, no i oczywiście z tego, że gospodarka, no powiedzmy, nie radziła sobie najlepiej w ostatnich czasach, ale akurat w, w tym momencie ta gospodarka Hiszpanii nie radzi sobie też najgorzej. Natomiast no oczywiście też będziemy spoglądać sobie na indeks C E F za wrzesień, więc to będzie pierwszy odczyt, ma tu być minimalnie gorzej, więc to oczywiście jest takim sygnałem ostrzegawczym, ostrzegawczym dla niemieckiego DAX-a. Natomiast my przechodzimy sobie już do, do wykresów, zaczynamy sobie od euro-dolara. Spojrzymy sobie na euro-dolara na wykres godzinowy. No i widać, że tutaj była taka próba, e, prawda, e, naruszenia takiej ważnej strefy oporu, która nam się tutaj wyklarowała od dwudziestego piątego, od dwudziestego piątego sierpnia.
No, na razie jak widać mamy tutaj dosyć wyraźny, wyraźny sygnał, że jednak rynek nie jest jeszcze aż tak silny. Natomiast z drugiej strony oczywiście, jeżeli doszłoby do jakiegoś dużego, dużego spadku rentowności w Stanach Zjednoczonych, czyli wzrostu obligacji, na razie te obligacje nie dają żadnego sygnału dla amerykańskiego dolara, natomiast widać, że tutaj jest presja potencjalnie na jeszcze jedno przetestowanie tej ważnej strefy, przepraszam bardzo, w okolicach poziomu siedemdziesiąt siedem tysięcznych. No widać tutaj potencjalną formację spodka, więc myślę, że jeszcze raz przynajmniej ta strefa zostanie w tym tygodniu przetestowana. No oczywiście mamy Europejski Bank Centralny w tym tygodniu, więc jest tutaj potencjał do tego, że Europejski Bank Centralny może podnieść stopy procentowe, ale z drugiej strony też spekuluje się, że może być to takie jastrzębie wstrzymanie się z podwyżką, tak jak zrobił to Fed w czerwcu, więc myślę, że jest duża szansa na to, że będzie powtórka takiego scenariusza, więc widziałbym, że euro-dolar właśnie w czwartek będzie nam, będzie nam zyskiwał. I teraz, teraz przechodzimy sobie do U S D J P Y. U S D J P Y pozostaje bardzo wysoko. Mieliśmy oczywiście wczoraj tą bardzo wyraźną presję spadkową. Wcześniej mieliśmy też lukę, więc widać, że jest tutaj potencjał do tego, że jen jednak rozpocznie jakiś nowy trend spadkowy, aczkolwiek no nie wykluczałbym tego, że jeszcze raz dojdzie do próby domknięcia tej luki. Oczywiście ta luka wczoraj została domknięta, no ale widać, że no, pojawił się tutaj jakiś popyt, więc myślę, że możliwa, możliwy powrót do spadków będzie po przekroczeniu poziomu sto czterdzieści siedem i jeden. Teraz U S D P L N. W przypadku U S D P L N obserwujemy dalej kontynuację wzrostów. Widzimy, że tutaj nie ma jakiejś takiej, takiego pozytywnego aspektu dla polskiego złotego. Myślę, że taki pozytywny aspekt dojdzie właśnie w przyszłym tygodniu, kiedy będziemy już po decyzji Rezerwy Federalnej. Myślę, że akurat ta decyzja Rezerwy Federalnej powinna być odebrana gołębią, nawet jeżeli dojdzie do podwyżki stóp procentowych, więc tu widziałbym potencjał do tego, że te wzrosty w przyszłym tygodniu zostaną ograniczone. Na razie widać, że nam się pojawiła taka niewielka dywergencja, czyli widać, że euro zaczyna nam zyskiwać, więc to, co dzieje się w tym momencie na U S D P L N, to wynika ze słabości złotego. Natomiast myślę, że w przyszłym tygodniu będzie szansa na to, że pojawi się właśnie korekta, ale to też nie będzie korekta, korekta związana z polskim złotem, czyli z siłą polskiego złotego, tylko i wyłącznie z potencjalnym osłabieniem amerykańskiego dolara. No myślę, że tutaj Będzie szansa na to, żeby jeszcze troszkę podbudować te poziomy. Myślę, że jest szansa na przetestowanie cztery trzydzieści pięć jeszcze przed przyszłym tygodniem. I teraz przechodzimy sobie do indeksów. Na początku Nasdaq, bardzo mocne wzrosty podczas wczorajszej sesji. No wydawało mi się, że będzie tutaj presja w, w zeszłym tygodniu do tego, żeby przetestować tą strefę piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy osiemdziesiąt punktów, ale ostatecznie do tego nie doszło. Myślę, że no teraz przynajmniej do tych piętnastu tysięcy pięciuset pięćdziesięciu dojdziemy. Później oczywiście widać tutaj było wcześniej dosyć wyraźną podaż, więc nie jest wykluczone, że ponownie tutaj dojdzie do jakiegoś pojawienia się właśnie formacji świecowej zwrotnej, czego, czego jakby następstwem może być ponowne przetestowanie piętnaście tysięcy czterysta. Na ten moment wydaje mi się, że będzie tutaj presja na to, żeby te wyższe poziomy przetestować, aczkolwiek no trzeba pamiętać o tym, że w czwartek mamy E B C i to E B C może być odebrane jastrzębio, więc w czwartek właśnie możliwa, być może jeżeli dzisiaj dojdzie do tutaj kontynuacji tych wzrostów, to właśnie w czwartek może dojść do korekty, więc tutaj to też będzie widoczne oczywiście na S and P pięćset. Na S and P pięćset myślę, że dojś-, dojście właśnie do tutaj czterech tysięcy pięciuset dziesięciu punktów, tutaj do oporu związanego tutaj z tymi lokalnymi dołkami, no i później korekta być może nawet do czterech tysięcy czterystu pięćdziesięciu punktów, czyli tutaj do zniesienia dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych. Natomiast już po Fedzie oczywiście oczekiwałbym tego, że być może jakaś taka właśnie podwójny dołek nam się tutaj mm, pojawi i ten podwójny dołek, jeżeli oczywiście dojdzie tutaj do dojścia do czterech tysięcy pięćdziesięciu punktów, no to zakres takiego podwójnego dołka to będzie około siedemdziesięciu pipsów, więc te siedemdziesiąt pipsów mogłoby nas tutaj wynieść nawet blisko czterech tysięcy sześciuset punktów. I teraz niemiecki DAX. W przypadku niemieckiego DAXa widać bardzo wyraźne wsparcie przy piętnaście tysięcy siedemset punktów. Powracamy powyżej tej wzrostowej linii trendu. Natomiast oczywiście trzeba pamiętać o tym, że tutaj mamy bardzo ważny opór przy szesnastu tysięcy punktach. Dodatkowo oczywiście trzeba pamiętać o tym, że no dzisiaj o jedenastej mamy dane, więc myślę, że tutaj właśnie z perspektywy tych danych i z perspektywy tego, że w czwartek mamy E B C, myślę, że do czwartku będzie tutaj szansa na to, żeby pojawić się na nieco wyższych poziomach. Nie wiem, czy przetestujemy szesnaście tysięcy punktów, ale myślę, że po E B C będzie jednak presja spadkowa i ponownie presja do przetestowania piętnaście tysięcy siedemset punktów, czyli pozostaniemy z takiej, w takiej konsolidacji w tym momencie pomiędzy szesnaście a piętnaście tysięcy siedemset punktów. I tak samo WIG dwadzieścia. Tutaj w przypadku WIG dwadzieścia no widać było lukę spadkową, ona została domknięta, no widać dwukrotnie, więc widać, że tutaj jest dosyć spora podaż.
Myślę, że będzie tutaj presja na to, żeby czy z, ze strony U S D P L N, czy z niemieckiego DAX-a właśnie w czwartek, żeby tutaj zejść na jeszcze niższe poziomy, poniżej tysiąca dziewięciuset punktów, na dojście nawet do zniesienia trzydzieści osiem i dwie dziesiąte. I teraz przejdziemy sobie do surowców. Na początku złoto. Tutaj nie udało się ostatecznie jakby zamknąć powyżej tysiąca dziewięciuset dwudziestu pięciu, więc jak widać średnia stu okresowa cały czas jest bardzo, bardzo ważnym oporem. Myślę, że tej średniej nie uda nam się przebić do do decyzji Rezerwy Federalnej w przyszłym tygodniu, aczkolwiek no jeżeli euro-dolar by jakoś mocno wyskoczył na decyzji E B C, no to oczywiście wtedy mogłaby się pojawić jakaś presja do tego, żeby właśnie tą, ten bardzo ważny opór przebić. Natomiast no też warto zauważyć, że jak widać tutaj decyzja, decyzja Rezerwy Federalnej w przyszłym tygodniu i co ciekawe tutaj taki lokalny dołek na sezonowości, więc być może to nam da potencjał do tego, że złoto nam się właśnie w przyszłym tygodniu odbije. Podobna sytuacja na srebrze, natomiast no myślę, że właśnie w przyszłym tygodniu po środzie będzie potencjał do tego, żeby jednak zaliczyć jakieś odbicie na, na, na właśnie na rynku, rynku metali. Myślę, że tutaj presja przynajmniej dojdzie do przetestowania tysiąca dziewięciuset czterdziestu dolarów za jedną uncję. Ropa naftowa i tutaj widziałem, że była prośba o jeszcze inne rynki, więc może sobie rzucimy na to okiem. Jak widać, ropa konsoliduje nam się na bardzo, bardzo wysokich poziomach, więc to teoretycznie taka konsolidacja na wysokich poziomach mogłaby sugerować próbę, próbę jakby zejścia w dół. Zobaczymy, jak to wygląda z perspektywy euro-dolara. No widać, że z perspektywy euro-dolara pojawia nam się taki potencjał do tego, żeby zaliczyć, żeby zaliczyć jakąś niewielką korektę. Jeżeli euro-dolar ruszył, ruszy w górę właśnie po decyzji E B C, być może pojawi się właśnie presja na to, żeby zaliczyć niewielką korektę do powiedzmy osiemdziesięciu sześciu, osiemdziesięciu pięciu dolarów za jedną baryłkę, ale myślę, że większe spadki nie powinny tutaj mieć miejsca. Oczywiście tutaj wcześniej mieliśmy dosyć wysoką, dosyć sporą korektę na poziomie siedmiu dolarów, natomiast no teraz raczej bym takiej wysokiej korekty nie widział. Maksymalnie myślę, że do osiemdziesięciu trzech i pół, osiemdziesięciu dwóch i pół dolara taka korekta mogłaby sięgnąć, natomiast myślę, że ona raczej się wcześniej zakończy w okolicach właśnie osiemdziesięciu sześciu, osiemdziesięciu pięciu dolarów za baryłkę. No na razie widać, że tutaj popytu jakiegoś dużego nie ma, choć jednocześnie no widać, że pozycjonowanie Netto się zmienia na pozytywne, więc będzie tutaj potencjał do tego, żeby do przynajmniej końca roku ta, te wzrosty na ropie kontynuować. Była prośba o miedź i była prośba o pszenicę, więc myślę, że sobie na te rynki rzucimy okiem. Bardzo mocny wzrost na miedzi podczas wczorajszej sesji, zastanawiający. E, oczywiście no, jest to wynik tego, co działo się na, na chińskim juanie. Moim zdaniem, moim zdaniem dojdzie szybko do, do dużej korekty, chociaż oczywiście no, też widać te zmiany w pozycjonowaniu. E, myślę, że do końca tego tygodnia e, powinniśmy zejść w okolice ośmiu tysięcy trzystu dolarów za e, jedną tonę. E, I jeszcze prośba o pszenica była między innymi, więc no, ja nie jestem fanem pszenicy, myślę, że tutaj będzie potencjał do tego, żeby, żeby kontynuować spadki, w szczególności, że jest bardzo duża szansa na to, że po zbiorach nam się pojawi kolejny, kolejna szansa na przedłużenie, na nowe podpisanie porozumienia o eksporcie o eksporcie pszenicy z Ukrainy, więc myślę, że tu na razie jakby nie widziałbym potencjału do, do dużego odbicia, aczkolwiek no też trzeba pamiętać, że dzisiaj o osiemnastej mamy raport U S D A, więc ten raport może nam też sporo zmienić, jeżeli doszłoby na przykład do dużej rewizji potencjalnych zbiorów w Stanach Zjednoczonych. Na razie nie widziałbym tego, więc widziałbym tutaj kontynuację spadków, myślę, że do pięciuset pięćdziesięciu centów za jeden buszel. W przypadku soi, soja moim zdaniem jest dosyć mocno wykupiona i tu też widziałbym potencjał spadków, w szczególności, że oczywiście soja jest bardzo mocno zależna od tego, co dzieje się w Chinach, a w Chinach nie dzieje się zbyt dobrze, więc myślę, że tutaj można powiedzieć taki trójkąt nam się trochę tworzy. Z perspektywy długoterminowej można powiedzieć, że taki trójkąt raczej, raczej prospadkowy, więc myślę, że tutaj w przypadku soi gdzieś tam szykowałbym się na tysiąc trzysta trzydzieści centów za jeden buszel. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym webinarium i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.